10 lub 12, 13, no nieważne, któryś z tych dni, wyszła druga edycja największego serwera lifestyle w Polsce. A ja z moim klubem przyszliśmy zdominować ten serwer. Ura! Kolejne PvP! Kolejne lifestyle! Ale tym razem ciekawe, a nie jak u innych, masz oglądać. A w międzyczasie zostaw lajka, suba, napisz w komentarzu ananas i zapraszam do odcinka. Zaczęliśmy od zdobywania rzeczy, które nam będą potrzebne do zdobywania killi.
Dobra, home, idę na home. Ała!
<laughs>
Kleiło.
No nie powiem, że jest to cudowne. No patrz, no patrz. No.
Mamy lepszego. Czekaj, ja robię water skilla, znaczy lava skilla. Ej, ale ty jesteś geniuszem, nie dość, że na farcie przeżyłeś, to jeszcze znaleźć to, co potrzebowaliśmy.
No i...
Jesteś urodzonym talentem.
Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Dominacja S. <laughs> Lecz koniec tego, czasami trzeba się wziąć w garść i zostać prawdziwym mężczyzną.
A jak?
O, cały diaksowy, zrzucaj, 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 cały z diaksowy. Zrzucaj. Co ty robisz? No, którym ja ewidentnie nie jestem. O, dobra, dobra, akcja.
Nie wiem, czy nie lepiej.
Abym zapomniał, jeszcze to. Trap jest, jest trap.
Ja.
Oni są głupi.
Ej, nie tepo mnie! Ej, nie tepo mnie!
Dwóch mam.
A zabijesz ich na spokojnie, czy nie?
No nie! Ile gościu mi Golden Apple dał? Co jest? Co jak co, ale trzeba się wreszcie odbić od dna. Diaksowy?
Bez itemu, bez itemu, bez, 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 bez. Hitłem go.
To od razu dudnie. Dobra, leży, leży, dobra.
Dobra, mam.
Jest! Wreszcie coś się udało, chłopie, po tylu próbach.
Kolejny, kolejny, kolejny! Steve'ek.
Steve'ek? Czyli od razu dudnie.
Ile serc miał skubaniutki. Ale zabiłem go u góry.
Ta? U góry to git.
Tak.
Wow!
Dobra, złapałeś.
Kolejny? Może i fajnie, że mam na nowo 10 serc, aczkolwiek za długo tym szczęściem się nie nacieszyłem.
Tepłem go, tepłem go.
Dobra. Ale lipa. Nie zginął. Ale dostaje damage potężny. Nie ma totemu! Co on miał za miecz, stary? Wiedząc, że już nic nie mamy do stracenia, postanowiliśmy się tepnąć. Dobra, teleportuje mnie. Kierka i przed siebie. Leży? Co to? Ej, co? Co? Ale dobra, zabiłem jednego. Znaleźliśmy ogromnego, dwupiętrowego trapa, którego postanowiliśmy wykorzystać.
Mam typa, mam typa, typa się.
Dobra, git, git, git.
Zrzuciłem go, zrzuciłem go.
Git. No i git.
Dobra, umarł, umarł.
Dobra, no i mamy kolejne serce.
Leci, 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 leci. Wodę, masz tam?
Mam go, hituję go. Zero ma. Ej, on ma milion serc.
Co się zbagowało?
Dobra, już chill, gościu leży. A i później nagle jakiś trzech randomowych chłopa z full diaksowymi setami do nas biło. I mi oczywiście się to nie nagrało.
<laughs> Biega sobie <laughs> Taki zajarany sobie biega.
Nie widzę. Ja nie widzę.
O iluj. Amfa Fatima, Tobiasz był i nie ma. Ogólnie to Mineta wywaliło, <laughs> a ziomek się pobawił w youtubera.
No ogółem naszemu pro youtuber, o kurde. Wywaliło mu. A pier... O ty pa, jak się napalił. Napalony Maciek. Dobra.
Ogólnie to się poddaliśmy, ale przyszliśmy parę dni później z o wiele większą mocą. Okej, teraz tak, muszę wyczaić jakąś osobę, która jest bez seta, właśnie tak jak on. I napisać do niej, czy chce darmowe rzeczy. Proszę, proszę, jest. Ile on ma serc? On nie umiera. Tepacept, dobra, dobra, dobra. Teraz oby nie był wykoksowany. Jest. Gonimy. Ale mało serc miała. Dobra, no i kolejne serce. Szybko poszło. Tutaj podeszłem na taktykę na naiwniaka, czyli mówiłem gościowi, który ma skina Tobiasza, że myślę, że on jest Tobiaszem Gamingiem. Z tego powodu chciałem się zasojuszować i czy mi się opłacało? Dobra, jest, zabiłem go! Chciałem je strapować. <laughs> Dobra, ej, może się tu tepnie jeszcze raz, idę na górę. Bardzo nieładnie z jego strony. Nie pochwalamy czegoś takiego. O, on tam jest, on tam jest, tepnął się, tepnął się. Jest, zabiłem go drugi raz. Chyba skupiony.
Zrobię maltaba, zrobię maltaba.
Zabił cię, czy cię nie zabił?
Zabiłem go!
O, tepnął się do mnie jakiś bandyta. O, bandyta, on jest bez itemów. Leży.
No i super.
Ja się boję, że teraz on taki...
Kto się do ciebie tepa?
On teraz ucieka, on teraz ucieka. Ale zrypałem.
Nie da nikogo tepnąć.
On ma dużo serc. Pisze tepa, kurczak on miał? Ten taki głupek, co spamił. Trzymaj za mnie kciuki, trzymaj za mnie kciuki.
Szybko.
Dobra, tepa, accept już piszę. Nie, nie tepaj się, nie tepaj się.
Nie tepam.
O kurde.
Zabiłem jednego!
Ej, to mogłem się tepnąć. Serce używaj.
Jest, ale dobra, zabiłem jednego, jednego zdropowałem, kurde.
Siekierka.
Wow!
Wiaderko.
Wow!
Mięsko, ale i tak masz. To i chłopie patera. Tarcza.
Wyglądałobyś sobie z game moda wyciągał tą tarczę.
To powiedział, że nie mam.
I tepnie się do jakiegoś gościa, który się wydaje taki najmniej rozgarnięty.
Aha! On miał tak do dupy trafa. Chciałem, zamiast się tepnąć, od razu chciałem rozkopać to i on zdążył ten dirt, czy to coś tam rozwalić. Do tyłu.
Jest!
<laughs> Jak ci?
Jestem skupiony. Ścigam go. Hitnąłem go. On się uleczył. Chodź tu. Proszę. Chodź tu! Jest!
<laughs> Nice. Ej, miał moje itemy?
Zabiłem go! Tak, mam wszystko! Wszystko razy dwa, bo jeszcze itemy z innych chłopów. Ja jestem podjarany, aż chce mi się tu grać chyba. <laughs> Masz to, to, masz to.
<laughs>
To sobie wezmę.
Ohohoho.
TPA X tego, X Janusz. Okej, nie tepaj się. Oni są...